Prawne uwarunkowania kontroli pracownika wykonującego pracę zdalną. Kwestia kontroli pracownika świadczącego pracę zdalnie w Polsce jest ściśle uregulowana w Kodeksie pracy, głównie w artykule 67 Kodeksu pracy, który równoważy uprawnienia pracodawcy do nadzoru z koniecznością ochrony prywatności i godności pracownika. Pracodawca ma ustawowe prawo do kontroli, która może dotyczyć trzech zasadniczych obszarów: faktycznego wykonywania powierzonych obowiązków, przestrzegania zasad bezpieczeństwa i higieny pracy BHP na stanowisku domowym oraz stanu powierzonych pracownikowi narzędzi i sprzętu służbowego. Zasady przeprowadzenia tej kontroli nie mogą być ustalane dowolnie, lecz muszą zostać precyzyjnie określone w wewnętrznych regulacjach firmy. Najczęściej zasady te ustala się w porozumieniu zawieranym z zakładowymi organizacjami związkowymi, a jeśli związki nie funkcjonują, w regulaminie pracy zdalnej, który musi być skonsultowany z przedstawicielami pracowników. W przypadku braku takich wewnętrznych dokumentów warunki kontroli muszą być każdorazowo uzgadniane w poleceniu pracy zdalnej lub w indywidualnym porozumieniu zawieranym z pracownikiem. Niezależnie od wybranej formy, Kodeks pracy nakłada ścisły wymóg, by kontrola odbywała się w porozumieniu z pracownikiem, wyłącznie w miejscu wykonywania pracy zdalnej oraz w godzinach pracy pracownika. Absolutnie kluczowe jest to, że każda forma kontroli musi być prowadzona z poszanowaniem prywatności pracownika i innych domowników, a także ich godności i nie może w żaden sposób utrudniać korzystania z pomieszczeń domowych. W praktyce kontrola najczęściej przybiera formę techniczną lub narzędziową, polegającą na monitorowaniu czasu pracy i efektywności za pomocą specjalistycznego oprogramowania zainstalowanego na służbowym sprzęcie. Jeżeli pracodawca decyduje się na taki monitoring, ma obowiązek poinformować pracownika o zastosowaniu tych narzędzi oraz o celu i zakresie tego nadzoru zgodnie z przepisami o ochronie danych osobowych RODO. Należy podkreślić, że kontrola nie może nigdy obejmować urządzeń prywatnych pracownika ani służyć stałej, ukrytej inwigilacji. Kontrole osobiste lub fizyczne w miejscu pracy zdalnej są rzadkie, a jeśli do nich dochodzi, wymagają uprzedniego uzgodnienia i muszą być przeprowadzone z największą ostrożnością. Naruszenie przez pracodawcę tych precyzyjnych zasad kontroli niesie za sobą ryzyko odpowiedzialności prawnej, w tym odpowiedzialności z tytułu naruszenia dóbr osobistych pracownika, takich jak prawo do prywatności czy miru domowego, a także odpowiedzialności za wykroczenia przeciwko prawom pracownika przewidzianym w kodeksie pracy. Reasumując, kontrola jest narzędziem dopuszczalnym i koniecznym, ale jej realizacja wymaga od pracodawcy ścisłego przestrzegania procedur, transparentności i bezwzględnego poszanowania prywatności osoby wykonującej pracę zdalną.